Cześć, tu program Gramy na Maxa. Dzisiaj spotkamy się z w pewnym sensie wyjątkową grą, która budzi nasze ogromne emocje, ale nie wiadomo, czy jest akurat tym tytułem, na który wszyscy czekają.
Mhm.
Tym tytułem, który zmiecie całą konkurencję i sprawi, że poczujecie się jak naprawdę źli kompanii.
To będzie...
Oczywiście mowa o Battlefield Bad Company 2, nie dam ci tego powiedzieć, nie.
Tak jest. Och, ja bardzo lubię mówić ten tytuł, a to dlatego, że po prostu lubię sobie pogrywać, szczególnie po sieci, gdzie gra jest rewelacyjnie wciągająca.
Kali lubić mówić. Aha.
Ale zacznijmy od samego początku.
Mhm.
Włączamy Battlefield Bad Company 2 na naszych konsolach i PC-tach i co widzimy? Zaraz, przecież tu mamy wojnę, drugą wojnę światową.
Tak.
O co w ogóle chodzi?
Dokładnie tak zaczyna się wątek fabularny, którego w tej recenzji wam nie pokazujemy. To, co widzicie teraz, to są wyjątkowo zmagania w multiplayerze, ponieważ chcemy, żebyście fabułę odkrywali sami.
Mhm.
Natomiast na początku samej gry, jako jeden właśnie z członków jakiegoś elitarnego oddziału, penetrujemy jedną z wysepek Japonii, żeby znaleźć pewnego człowieka, naukowca, który chce przejść na naszą stronę. Po to, żeby pokazać nam, że Japończycy robią jakąś naprawdę dziwną broń, która sprawia, że Amerykanie walą w portki ze strachu. Następuje pewne przejście akcji, o którym nie powiemy, natomiast potem zaczyna się gra właściwa i ponownie wracamy do naszych kumpli z oddziału, naszej tytułowej złej kompanii, z którą spotkaliśmy się w pierwszej części Battlefield Bad Company.
Tak.
Ponownie będziemy walczyli o wolność, niezawisłość i niepodległość. Twórcy pojechali trochę na maksa, ponieważ Amerykanie dostają straszliwie w dupsko, Rosjanie atakują, sprzymierzeni z Chińczykami i bronimy się na terytorium Stanów Zjednoczonych, co widzieliśmy już chociażby w Modern Warfare 2. Tym razem oczywiście my jesteśmy jedynymi, którzy znajdą dane o bardzo tajnej japońskiej broni zapomnianej z okresu II wojny światowej. Brzmi dziwnie znajomo.
No właśnie, i z drugiej strony trzeba jeszcze dodać, że bardzo filmowo, ponieważ fakt jest taki, że w Bad Company są osoby, które tak naprawdę chcą już wrócić do domu, nie chce im się robić tej misji i dzięki temu to skutkuje bardzo humorystycznymi akcjami.
Mhm. No właśnie.
Dodajmy, że wersja polska istnieje na PC i Xboxa 360. Niektórzy narzekają na zbyt głośnego Cezarego Pazurę. Jakoś mi nie przeszkadzał aż tak ostro, ale jest okej, jest okej.
No, okej, na pewno nie jest to, że w wersji na PlayStation 3 polskiej lokalizacji nie uświadczymy ani na grosz.
Nie wiemy czemu.
Nie wiemy czemu, nie będziemy tego zgłębiać, zostawiamy wam te pytanie, jeżeli jesteście bardzo dociekliwi do wydawcy, czyli do firmy Electronic Arts.
Nie wiemy. Podajemy maila.
<laughs> Co ważnego w samej grze?
<laughs>
Przede wszystkim uświadczymy nowego silnika, który nazywa się Destruction 2.0. Pozwoli nam totalnie zmieść całe otoczenie, a budynki po raz pierwszy będą niszczalne całkowicie, to znaczy, że już nie będą stały na czterech słupach, tak jak w przypadku części pierwszej.
To prawda. Aczkolwiek tutaj taki drobny minus od razu pojawiał się.
Który rozpoczął się w naszych głowach razem z targami Gamescom, gdzie zobaczyliśmy, ok, była wielka destrukcja, ale była odmierzona od linijki i odpadały takie różne elementy, dosłownie jak jakieś kwadraty, romby i tak dalej, ale słuchajcie, jak wejdziecie w piekło wojenne w Battlefield Bad Company 2, nie będziecie w ogóle zwracać uwagi, że to jest od linijki, to się po prostu niszczy, więc jeżeli wasi przeciwnicy chowają się przed wami, bo jedziecie akurat czołgiem do budynku, to znaczy, że się nie schowali.
Mhm. Trochę tak. Mhm. No. Słuchajcie, kamperzy nie mają w tej grze zupełnie żadnych szans, ponieważ wszystkie budynki są totalnie zniszczalne. Co więcej, wszystkie odpowiednio duże pojazdy potrafią demolować otoczenie dookoła siebie. Ale wiesz, co mi się jeszcze bardziej podobało? Gra w bardzo kreatywny sposób wymaga na nas grania w odpowiednim stylu, w odpowiedni sposób. Nieraz grając w multi, bo single zostawiamy waszemu własnemu doświadczeniu, jest naprawdę fajny, ale multi to to, co dla nas się liczy dzisiaj najbardziej.
Mhm.
Grając w multi nieraz łapałem się na takich akcjach, jak widziałem snajpera tak mega wypaśnie zakamuflowanego w jakimś krzaku, że robiłem naprawdę oczy ze zdziwienia wielkie i słowa podziwu cisnęły mi się na usta, mimo że koleś na przykład mnie zabił przed chwilą. Fajna jest ta gra, fajna jest ta wojenna zawierucha, która sprawia, że naprawdę musimy się napocić, żeby znaleźć pozycję strzelecką. To nie jest gra do stania w miejscu, to nie jest gra do kampowania, to jest gra, w której jest naprawdę dużo akcji.
Ale trzeba jeszcze dodać jeszcze jedną bardzo ważną informację a propos trybu multiplayer w Battlefield Bad Company 2. Otóż na początku wspominaliśmy, że samotny wilk sobie za bardzo tutaj nie poradzi, ale okazuje się, że istnieją takie działka i takie wieżyczki strzeleckie, gdzie tak naprawdę to może być nasze jedyne zadanie i to już nam się podoba.
Mhm. Mhm.
Siadłem sobie za takim stacjonarnym działem i czekałem tylko, jak będą na naszą bazę nadjeżdżać czołgi.
Aha.
I ja po prostu pomagałem moim, wypuszczając kolejną rakietę, rozwalałem kolejne wehikuły. Oni nie mogli mnie namierzyć, no do czasu, aż kilku snajperów w końcu wiedziało, gdzie jest moja głowa i gdzie ja wyjdę, bo ja zawsze na to samo działo siadałem, ale miałem niesamowitą frajdę.
Dokładnie.
No a ustrzelić snajpera z takiego działa, to jest rewelacja.
Stary, mi się po prostu ciepło robiło jak lecący helikopter, który miał na pokładzie kilka osób, kilku graczy, wiesz, dwóch obsadza działka, jeden pilotuje, a jeden jeszcze jest jego dodatkowym pilotem i odpowiada za uzbrojenie. Jak ja się cieszyłem, jak ściągnąłem zupełnie przez przypadek, bo mnie tutaj nie chełpię się, że jestem super snajperem i tak dalej. Zupełnie przez przypadek ściągnąłem gościa z tego helikoptera, jak on pięknie rypnął o ziemię. Stary, po prostu aż się ciepło człowiekowi robi.
Dokładnie.
Widać, że można, że da się. Ta gra jest o tyle realistyczna, że pozwala wam nie tylko dokonywać właśnie takich bardzo widowiskowych akcji, doskonale działać w drużynie, ale też wymaga na was pewnego realizmu, bo tutaj po raz pierwszy przeładowanie miało sens.
Tak jest. To znaczy miało sens także w innych grach, bo trzeba było po prostu mieć <laughs> więcej nabojów, ale tutaj musieliście się zastanowić dużo wcześniej, czy macie już przeładowaną broń, ponieważ to przeładowanie trwa.
Tak.
Trwa sporo. Musicie otworzyć na przykład rakietnicę, włożyć tam rakietę, zamknąć i ustawić sobie na ramieniu.
Mhm. Zamknąć, założyć na ramię.
I to trochę trwa, więc musicie się zastanowić za każdym razem, zanim przeładujecie broń, czy przypadkiem gdzieś tam za węgła nie wyskakuje przeciwnik.
A to jest fajne. Ale to sprawia, że walczymy zupełnie świadomie. Ja na chwileczkę teraz skoczę do trybu single player dla tych, którzy są ciekawi. Poziom Inteligencji przeciwników jest naprawdę w porządku, nawet na levelu normal, ponieważ oni dokładnie potrafią ostrzelać róg, za którego wyszliście przed chwilą, na wszelki wypadek, gdybyście mieli wyjść stamtąd po raz kolejny. Tutaj powtarzam, dzięki Destruction 2.0 mamy mega niszczalne otoczenie, a to znaczy, że blacha nie da wam ochrony przed działkiem, budynki będą się sypać, a narożniki można odstrzelić, a granaty robią naprawdę duże kółko, więc jest to bardzo sensowne i bardzo fajne, bardzo plastyczne jest pole walki, bo jeżeli chcecie się gdzieś schować, podbiegacie do budynku, wywalacie drzwi z kopniaka albo z noża i już jesteście w środku. I wtedy kombinujecie, gdzie tu się skampić, ale jeżeli ktoś was zobaczy...
No to macie przewalone, ale najlepiej w tę grę, szczególnie po sieci, gra się, jeżeli macie znajomych, którzy także będą mogli zakupić Bad Company 2.
Ho, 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 ho.
Tylko że tutaj w przeciwieństwie do Maga jestem przekonany, że wiele osób z waszych znajomych już kupiło tę grę i już na pewno sobie cioracie ostro, ale zrobić własną taką armię, jeden medyk, jeden inżynier, który będzie naprawiał czołgi, wy w ten czołg siadacie, potem wyskakujecie, łapiecie kolejne flagi i tak dalej, i tak dalej. No to słuchajcie, nawet jak padniecie, ktoś was uruchomi do góry, no rewelacja.
Tak, po raz pierwszy tutaj można grać fajnie, ale też nie mając znajomych, siadając samemu, są też plusy. Ja się na przykład nie nudziłem grając w multi, ale mam do niego swoje zastrzeżenia i swoje minusy. Bardzo nie podoba mi się fakt, że twórcy nie pomyśleli o implementacji takiego systemu, który wyszukiwałby nam przeciwników względem naszego doświadczenia. Bo ja niestety jako gracz nie miałem dzisiaj szansy, nawet będąc na pierwszym poziomie na przykład, nie miałem szansy z kolesiem, który był na poziomie 8, który był na poziomie 4, a widziałem gościa, który zabił mnie, który był na poziomie 36. I uwierzcie mi, że to jest naprawdę problem.
To co on tu robi?
Jest często frustrująca sytuacja, w której dosięga was kula i nie wiecie teoretycznie oczywiście skąd, bo gra pokazuje wam za każdym razem, kto was w tym momencie ubił. Chociaż zdarzyło mi się parę takich ghostów, który, wiesz, pokazane było pole walki po prostu i nie wiadomo, kto strzelił. Natomiast to mi strasznie przeszkadza, wiesz, brakuje mi tego elementu, który został zaimplementowany tak doskonale w Resistance 2. Co prawda tam to był to bardzo arcade'owy shooter, nie tak jak w przypadku Bad Company, który jednak kładzie pewien nacisk na taktykę, ale brakowało mi tego.
To znaczy ja tutaj będę musiał jeszcze jedną rzecz dopowiedzieć, zaraz powiedzą, oj zaraz, ale w Modern Warfare jest bardzo dużo taktyki i tak dalej. Tak, tak, oczywiście, rozumiemy, tylko że w Battlefield Bad Company 2 jest tego jak gdyby dużo, dużo więcej. Sam motyw z przeładowywaniem, trzeba o tym pomyśleć.
Tak.
Motywy z chowaniem się, ze zniszczalnym otoczeniem.
Mhm.
Kiedy w Modern Warfare 2 chowaliście się za jakąś ścianą, to nie do końca była możliwość was dosięgnąć.
Słuchajcie, no ludu kochany, słodki, jadąc Hummerem na początku Modern Warfare, niestety nie możecie zastrzelić znaku drogowego, mimo że siedzicie za minigunem.
Tutaj wybuch i po was. Na przykład.
Nie obrażajcie się na nas, miłośnicy Modern Warfare 2, dla nas to jest po prostu tytuł troszeczkę zbyt arcade'owy. Taka rozgrywka może wam pasować, bo jest szybka, jest dynamiczna, jest bardzo fajna, natomiast nam bardziej spodobał się Battlefield Bad Company 2. Na pewno warto wspomnieć też o pewnych bugach graficznych i denerwujących skryptach, które występują w tej grze. Jedna rzecz nie podobała nam się bardzo, bardzo i tutaj będzie to informacja dla użytkowników komputera klasy PC. Niestety update'y i patche wypuszczane przez DICE Jeszcze bardziej psują tę grę w wersji na pecety. Są ogromne problemy z logowaniem się do serwerów, gra wywala was podczas rozgrywki sama, innymi razy nie da się jej uruchomić, bo wyskakują dziwne błędy. DICE oczywiście obiecuje, że pracują nad tym i tak dalej, i tak dalej, ale przez to wielu graczy ma po prostu spieprzoną grę. Więc w tej chwili, pomijając to, ja bym chciał ocenić Battlefield Bad Company jako tytuł, a od tej oceny każdy z was, posiadając odpowiednią platformę, powinien sobie dorzucić oczka lub te oczka ująć. Dla mnie Battlefield Bad Company to jest naprawdę zdrowe i solidne 8. Wyjątkowy tytuł, który się fajnie gra, ma bardzo emocjonujący multi i na pewno będę do niego wracał.
Dla mnie zdecydowanie ósemeczka. Jeżeli chodzi o wersję PC-ową, którą miałem okazję sprawdzić, 8 minus. Jeżeli chodzi o wersję konsolową, nawet z takim <laughs> leciutkim plusiczkiem, ale leciuteńkim.
Są ludzie, którzy powiedzą 6.
Przede wszystkim rewelacyjna muzyka, bardzo dobra grafika, świetne destrukcje oraz motywy z chowaniem się i niekoniecznie z chowaniem się, bo zaraz ktoś was znajdzie za pomocą czołgu. Mocne 8 dla Bad Company 2. Dla mnie super giera.
Here you go. Ammo right here.